Zazieleniło się na naszej zielonej sofie w Grodzisku. Pingla Cup, drugi dzień. Żacy tutaj zagościli do mnie zawodnicy z Ostródy, a są na zielonej sofie. Ja podam mikrofon, chłopaki. Przekazujcie sobie i przedstawiajcie się.
Antoni Sadowski.
Filip Michalkiewicz.
Michał Orłowski.
Antoni Szarmach.
Kajetan Tyszkowski.
Artur Stanowski, nie z Ostródy, ale będę chciał Ostródę odwiedzić. Będę chciał do tego miasta przyjechać i panowie teraz szybciutko. Trzy miejsca, które w Ostródzie muszę na 100% zaliczyć. Co to będzie?
Zamek.
Mamy zamek? Straszy na zamku? Nie straszy Biała Dama nie chodzi? Nie.
Hala sportowa.
Halę sportową.
I co jeszcze?
Centrum.
Centrum.
A w centrum jest to jakieś centrum w Ostródzie, to ryneczek, jakaś ulica.
Tam jest plac zabaw, tam można pochodzić, tam są różne rzeczy. W wakacje jest najwięcej rzeczy.
Dobra, a teraz czy w centrum Ostródy, jak ja przyjdę, żeby sobie pochodzić, znajdę ten zewnętrzny stół do tenisa stołowego?
Nie.
A czy gdziekolwiek w Ostródzie znajdę stół do tenisa stołowego?
Na hali tak.
No na hali to ja wiem, ale na halę mogą mnie nie wpuścić, a w parku gdzieś... No szukamy.
No, są.
Chyba w parku Collinsa.
Jest kilka.
Jest tak.
Jest kilka.
A wy gracie sobie tak na zewnątrz?
Nie. Ja czasami z bratem.
Z bratem? No jest taka pokusa, albo tak, to jeszcze inaczej. Czy rakietka do tenisa stołowego jest zawsze z wami? Nie wiem, w tornistrze, w kieszeni, w woreczku, w worku.
Tak.
Nie.
Szybko, kto ma ze sobą cały czas rakietkę? Nie rozstaje się z nią.
Jak jadę na wakacje, to ciągle mam.
Masz ciągle. Rakietuniu moja rakieteczko, ty moja malutka, gdzie ty jesteś? No bo jak mamy rakietkę, to sobie idziemy takim parkiem, nie? Oho, stół, popykamy sobie. Tylko pytanie, czy masz piłeczki ze sobą?
Tak.
Zastanowił się, chwila zastanowienia i są piłeczki. Dobrze, to już wiemy, co mam w tej Ostródzie zobaczyć. A gdzie znajdę halę, w której trenujecie?
Na Kościuszki 6.
Na Kościuszki 6, dobrze. I w których godzinach mogę przyjechać i zobaczyć was w akcji treningowej?
Poniedziałek 17, 19:30.
Dobra.
Środa 16, 16:30, 19. Czwartek 17:30, 19 i piątek 17:30, 19.
I jeszcze ranne treningi.
Jak to jeszcze rany? Chłopy, ile wy trenujecie?
Oj, długo.
No, jeszcze rano.
Długo?
Ranne od 7 do 9:30. W poniedziałki, w środy, w czwartki i w piątki.
O matko.
O matko.
I to wszystko.
To skąd wybierzecie siły? Nie mówcie, że z Berlinek.
No, oczywiście.
Oczywiście.
Macie taki dostęp do Berlinek, że przychodzicie na treningi?
Czasami jak są jakieś turnieje, no to trener przywozi.
Trener, tak? Przynosi trener? No, ale to jesteście wygrani.
Taki cały karton.
Żartujesz!
No.
No. No, kabanosów Można brać całe kartony.
Rzadko chyba tak.
Całe kartony? No to ja wiem, skąd ta forma w Ostródzie jest, słuchajcie, no pięknie. Trenujecie moc, trenujecie ostro, czyli poranne treningi, rozumiem, popołudniowe treningi. W międzyczasie jest szkoła, czy już do szkoły nie chodzicie?
Chodzimy.
Chodzimy.
Chodzicie do której klasy?
Do trzeciej.
Czwartej.
Drugiej.
Trzeciej.
Czwartej.
Czwarta, czwarta, trzecia, druga. Chłopaki, to tak poczekajcie, bo macie tą szkołę, w szkole zasuwacie, tak? Nie ma lenistwa.
Nie.
Nie, nie ma.
Chyba że na historii.
Fajne oceny. Dlaczego na historii? Historii tenisa, czy historii ogólnie?
Historia jest...
A ogólnie.
Historii ogólnie, bo tam się długo gada.
Bo historia jest bardzo długa, więc się długo na niej będzie gadać. Ale słuchajcie, jest tych treningów sporo, jest ta szkoła. W domu lekcje odrabiacie, czy już nie?
No odrabiamy.
Wieczorem.
Wieczorem. Czy znajdujecie czas jeszcze na coś innego? Opowiedz.
O czym? Na przykład o wyjście na dwór.
No,
Tak.
tak wychodzisz sobie na dwór, tak?
No.
Ale zawsze z rakietką.
Tak.
Jakby się spotkało kolegę z rakietką, to już sobie można popykać.
No.
No, Antek, Antoni, tak.
Ja, no, gram na konsoli.
W wolnym czasie co robisz? Gram na konsoli w tenisa stołowego?
Nie.
W Fortnite'a?
Nie.
W Robloxa?
Nie.
W Brawl Starsa?
Nie.
W Minecrafta?
Tak.
A potrafisz w Minecrafcie wybudować stół do tenisa stołowego?
No.
Masz taką planszę z kilkoma stołami?
Mhm.
To ja bym cię bardzo poprosił na przyszły rok, wybuduj halę w Minecrafcie, tą halę w Grodzisku. Zrób kilka stołów, nagraj z tego filmik, przesyłaj na adres Bogorii, puścimy na dużym telebimie. Takie zadanie dla ciebie. Co w wolnej chwili?
Ja wychodzę na dwór z kolegami, pograć w piłkę.
Pograć w piłkę, ale już nożną, nie w piłeczkę ping-pongową, super.
Tak.
A Filip?
Ja zależy. Czasem odpoczywam, a czasem wychodzę na...
A jak odpoczywasz? Jaką tenisista ma formę odpoczynku?
No...
Sauna pewnie.
<laughs> Leżę sobie.
Leżę sobie po prostu sobie i oglądam chmury. Z popcornem i z Berlin. A dobra, już nie będziemy. I Antek, jak odpoczywa? Znaczy, co robi w wolnym czasie jeszcze, jak ma?
Też wychodzę na dwór i odpoczywam na kanapie na przykład.
To sobie razem odpoczywacie z Filipem? Nie?
No ja też wychodzę na...
No to super. Chłopaki, w takim razie łapka w górę, bo nasza akcja trwa dla tych wszystkich, którzy mają wątpliwość, jaką dyscyplinę sportu wybrać. Widać wszystkie łapki? Dajcie wyżej. Pamiętacie hasło? Tenis jest cool, to na 3, 4. 3, 4. Tenis jest cool!
Tenis jest cool!
I Ostróda też.
No.
Tak, popularyzujemy też te miasta, w których
I Ostróda też.
A to jest najlepszy klub.
jest tenis. Każde miasto, w którym jest tenis, to chyba alarm, słuchajcie.